Idziemy zwiedzać pierwszy dzień w
Dolce Vita, czy jak to jest?
Dolce Vita, a co by to miało znaczyć? Tak się mówi.
Coś szczęśliwej, coś tam. Dolce to chyba coś ze szczęściem.
Może.
Dobra, cicho, lepiej się lepiej się nie odzywaj.
Lepiej się nie odzywajmy się lepiej tak głupio, nie? Ale idziemy na pierwszy spacer po Milano, gdzie
I wcale nie jest tak gorąco, w sensie taki buch daje, ale teraz jak tu idziemy, to mam wrażenie, że tak troszkę wieje, że jest przyjemnie.
jest tak w miarę okej. Jest tak podobnie jak szłyśmy wczoraj, nie? Wow, patrz jak oni stoją.
Tak, to wczoraj właśnie zauważyłam.
<laughs> A to nie, aż tak blisko nie widziałam.
A tu jest przystanek autobusowy? Tutaj? Idziemy spróbować.
Nie, to nie jest przystanek autobusowy. Ja nie wiem, co to jest, Paulina, ale to nie wygląda jak...
Ja wczoraj pod czymś takim stałam i chciałam siadać, pamiętasz?
No wiem.
Bo ja powiem, że dla mnie to był przystanek.
<laughs> Ale wczoraj to było o 3:00 w nocy, drugiej.
Na wykończeniu po prostu.
Także, o, patrz, tutaj jedzie autobus jakiś.
O. Okej. I takie coś chyba zielone właśnie do Varenny jutro.
Okej.
Znaczy tak jak sprawdzałam, to nie było takie zielone.
Dzisiaj idziemy zobaczyć katedrę i wszystko, co jest w pobliżu, bo mamy zamiar skorzystać z siesty, gdyż spałyśmy ile, ze 4 godziny?
Tak na spokojnie. Myślę, że nie czuję jakoś taka bardzo chyba zmęczona, wiesz?
4,5? Ja trochę się czuję, ale zobaczymy, będziemy na bieżąco.
Ej, mam wyłączony internet, a na zegarku mnie prowadzi.
Ale pokazuję ci, o widzisz.
Super, nie?
No, bo ci się pobrała ci się mapka. Tak działa.
Super, to tak mogę korzystać.
Dobrze, no to idziemy, odezwiemy się bliżej centrum.
Już jesteśmy szczęśliwe, ja przynajmniej.
Tak, już nie mam. Wczoraj mieliśmy po prostu takie kryzysy, że ja myślałam, że już wracam do domu, nie?
No tak. Co się dziwić.
<laughs> Już mówię, ja nigdzie nie idę dalej.
Ja sama, ja mam... Siadam.
Mhm.
Ja sama byłam okropna i powiedziałam ci, że ci kupię bilet do Gdyni już na jutro. Znajdzie się.
Ale zapytałaś się, czy sobie też możesz kupić.
A tak, no to...
Więc w sumie to nie było aż takie okropne.
Jak ja mam urlop, no to ja chcę korzystać.
<laughs> No, także my już planowałyśmy wakacje w Gdyni ogólnie, więc też jest git.
Aha.
Dobra, lecimy.
Ej, pokaż śmieci. Jest bardzo brudno i tak jakoś brzydko.
No, w ogóle jest strasznie brudno.
Niby byliśmy w tym centrum, a tam właśnie tak było poniszczone, tak.
I bardzo dużo graffiti, ale takiego nieładnego, tylko takie właśnie maziajki, nie?
I nie, że pojedyncze, tylko naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Wszystko jest pomazane.
I to nie jest takie artystyczne, bo czasami są takie murale, że takich bandytów ala.
Także... Nie, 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 to są właśnie takie maziaje, takie o... Wujos, jak ten. Cujos to znaczy, nie wiem co, ale <laughs> brzmi jak...
No, na pewno.
<laughs> No, sami sobie pomyślcie, jak co brzmi. No, ale lokalizację mamy spoko naszego hotelu, później wam oznaczę. I chyba polecamy na ten moment.
Nie, no zależy kto jakie ma fundusze, ale dla nas ja myślę, że spoko.
Dokładnie. Więcej nam nie potrzeba. My chciałyśmy...
Przestrzeń jest, w miarę czysto, śniadanko było.
Jest czysto, wygodne łóżko jest, nie?
Nie, ja bardzo dobrze mi się spało, tak.
Mi też spoko się spało.
Łazienka to też nie jest jakaś taka klitka, fajnie, że na spokojnie.
Tak, wszystko jest gicik, majonezik.
No i obsługa też bardzo miła, mimo że było bardzo późno, to pan po prostu taki Pozytywny.
Oj tak, pan bardzo miły był dla nas. No od razu się zapytał, czy pani Sara i ile nasz, i opóźnienie ile wynosiło, więc tak.
I mówi, że jeszcze tylko chwilka, to się szybko załatwi, już możemy iść spać.
Tak, i jeszcze do nas powiedział, że zejdziemy na śniadanie, zjemy i możemy przecież iść jeszcze spać.
I sam o tym powiedział, że...
A zaraz powiedział, nie, jesteście młode, idziecie na Milano.
No. Nie, tak, trzeba korzystać.
Tak. Także korzystamy. A znalazłyśmy McDonalda, a w McDonaldzie ponoć są we Włoszech tylko McFlurry pistacjowe.
Tak.
Ale tutaj widzimy, że musimy wejść przejściem podziemnym. Weszłyśmy do tego przejścia, ale teraz weź się tu nie zgub. Ja myślę, że tam musimy iść. No. Idziemy spróbować, bo lubimy McFlurry i lubimy pistacje. ATM. To komunikacja miejska chyba.
A to ja.
A to Paulina, o proszę bardzo. Jest ciepło, ja już się czuję, że jest ciepło, ale tu weszłyśmy, to jest tak... A patrz, bo tędy to jest też wejście do metra, dobrze mówiłam, że tędy też do metra dojdziemy. I widzisz, M1 jest czerwona, a M2 jest na zielono oznaczona. Co ci mówiłam? I proszę Państwa, mamy tutaj McDonald's włoski. Idziemy sprawdzić te McFlurry.
Puro, ja apply.
<laughs> No. O, fantastycznie.
Languages.
Espanol, English mamy.
Polish.
No właśnie, Polish nie ma. O, są.
Tap to order. English.
Bag.
Po co ci to? Dostaniesz do ręki.
No nie dostanie... Aha, no dobra. Ice cream and desserts.
Co tak szybko? Znasz na pamięć, co to jest?
Tak. <laughs>
Pistachio. Razy dwa.
Dwa.
A ja mam całe 50 euro. Wydadzą mi, czy będą się krzyczeć?
Nie myślę, że ci wydadzą.
Tap to order.
Czyli jeden McFlurry kosztuje 3,40 euro. A czekaj, mam aplikację McDonalda. Dobra, mamy McFlurry. Tak wyglądają. Dostajemy taką zapakowaną łyżeczkę. Za dwa, tak jak mówiłam, 6,40 euro. Jakbyście chcieli iść do toalety, to tutaj musicie wpisać ten trzycyfrowy kod, żeby w ogóle wejść. I zaraz będziemy testować. <laughs> Warte przyjechania do Włoch?
No.
Chodź, przesuń się troszeczkę, pani idzie.
No. Ale fajne, bo jest takie ciastko, nie?
Fajne, bo słodkie, ale ma bardzo fajny posmak.
Ten krem też pyszny.
Okej.
Już zbliżamy się powoli do centrum i już nie jest taki syf na ulicach. Znaczy no trochę jest, ale już te ściany nie są aż tak wymazane i jest tak czyściej. Już tak widać, że tutaj robi się trochę luksusowo.
Ale pachnie.
No, bo w ogóle tutaj można sobie pójść, zrobić peeling, nakremować, bo tu mają wszystkiego testery, nie?
Tak.
I tak, i tam mają takie mają zlewy, nie? No takie grażyny tam chodzą, ja też tak chodzę. <laughs> Żanetka mnie tego nauczyła. Pozdrawiamy cię, Żanetka. No i tak właśnie wygląda Mediolan jeszcze chwilę przed centrum. I w sumie no kawałek idziemy, bo miałyśmy ile? 5 kilometrów?
Ponad.
Ponad 5 kilometrów, ale spoko się idzie.
W cieniu cały czas jest.
W cieniu idziemy tak. Patrzymy, żebyśmy szły w cieniu i idzie się naprawdę spoko. No, im bliżej centrum, tym ładniejsze widoki, budynki. Co chwilę są stacje metra. Tutaj Paulinka w bramie. <laughs> I za chwilę są McDonaldy. My idziemy 3 km i minęliśmy chyba z 4 McDonaldy już po drodze. I
Ale jakoś na razie jestem tak nasycona tym McLarem, że wolałabym nie.
ja generalnie też, ale tak my myślałyśmy, że spotkałyśmy wyjątkowego McDonalda, wow, i trzeba skorzystać, a tutaj co chwilę jest jakiś McDonald's, więc no, ale fajnie taka przekąska weszła.
Tak, i trzeba iść od razu.
Ja bym ewentualnie jeszcze kawki się napiła, ale to niekoniecznie w Maku, nie? W jakiejś może fajnej kawiarni. Jakiejś takiej fancy.
To ty kawka, ja Aperola.
<laughs> Dobra jesteś. O, bo zielone. A i co chwilę można rowery wynająć, jest bardzo dużo rowerów. I są też hulajnogi. Hulajnóg jest trochę mniej. No, zielone mamy. No, ja też mogę pomachać.
Ja ci jeszcze mówię, ojejku, się śmieję.
<laughs>
A ty jeszcze mówisz zielone mamy po polsku, no zara.
Ale on tak zrobi, że tak, no tak, tak, nie?
Nie, bo nie zauważył nas, on po prostu zaczął jechać, tak zobaczył, oj!
No, ja też mogę pomachać. O, i wracając do rowerków, no to zobaczcie, tutaj mamy Dota, Lime z Uberkiem i jeszcze, co mówiłam, że było? A, Bolt. I jeszcze są Bolty, więc myślę, że łatwo jest się tutaj transportować też właśnie. I są ścieżki rowerowe co chwilę. To brzmi jak ty.
Parking tutaj jest?
I są takie autka.
No, patrz, parking na ulicy.
No, bez kitu. A bo tu jest ścieżka rowerowa, nie? No. I tak właśnie, o, jaki piękny budynek.
No ale zobacz, jak on zaparkował na linii, no przecież to tak...
<laughs> Ja widzę, że tutaj w ogóle, Paulina, widzisz, że oni mają to raczej w nosku, co robią.
Tak. Ja parkuję po prostu co do milimetra.
Ale pa, jakie ładne budynki. Tak. Zderzak w zderzak, ale to słyszałam.
No, to idziemy dalej. Chyba już się odezwiemy przy katedrze, chyba że coś się ciekawego wydarzy po drodze.
Znowu się ochlapię wodą.
No właśnie, Paulinka, co zrobiłaś?
To ten ustnik, ten korek to się nazywa, został mi w buzi.
Korek chyba. <laughs>
Za dużo mam siły, jak otwieram to.
No właśnie, i później ochlapało jeszcze Paulinę i akurat właśnie sekundę wcześniej schowałam telefon i przestałam nagrywać.
Tak, tak. No bo to tak zawsze, to w pamięci zostaje.
<laughs> Dokładnie. Będzie o czym opowiadać. We mnie się obudziło wewnętrzne dziecko i namówiłam Paulinę, że wejdziemy do sklepu Lego. <laughs> Przynajmniej nie trzeba pokazywać, ile się zarabia, nie? Wow. Co? Chcesz zdjęcie? Tutaj katedra, do której się wybieramy. Zbudowana z klocków Lego, no petarda. Tutaj na tych tarasach chyba któreś będziemy chodzić. O ile uda nam się wejść. Ale powiem Ci, Paulina, że te tarasy tak wyglądają, że nie są aż takie płaskie.
Tutaj też można wejść.
Co? Nie wiem.
Bo tu jest napisane no video.
A to można. I dotarłyśmy do katedry i chyba najsłynniejszej galerii. Piękne miejsce. Ludzie tu dokarmiają gołębie i co jest co najmniej obrzydliwe, ale ja tam nie oceniam. Zastanawiamy się, gdzie tu się wchodzi i szukamy miejsca, żeby wejść po schodach do katedry, bo chciałybyśmy wejść tam na samą górę. O, tam widać nawet, że ludzie chodzą i tam byśmy chciały pójść. Zaczęłyśmy wspinaczkę na tarasy. Przed nami jakieś 200 schodów. Ale to jest...
Teraz jest to 200?
Tak.
Kurczę.
A co myślałaś?
Nie, spacerek sobie robię.
Spacerek, chciałaś się spocić? No to proszę cię bardzo. Masz siłownia.
Zapomniałam o tym po prostu. A liczyłaś?
Nie, nie liczyłam, bo gadam.
Ja mam sobie na opaskę trening schodek.
Ja. A. Okej. Weszłyśmy na jakiś poziom. W zasadzie to nie wiem, czy wyszłyśmy już na szczyt. Nie było tak źle. Myślałam, że będzie gorzej. Więc polecam się troszkę zmęczyć i przejść się.
O, to jest ładnie, patrz.
Wow.
Dobra, chodź tutaj,
Stań tu, no. Wdrapałyśmy się na sam szczyt.
Tarasów katedry. Widoki są piękne, warte wejścia, ale tu jest patelnia, po prostu zero cienia. Tutaj na samej górze. Więc tylko się dwa razy obracam i idziemy już powoli na dół. Miałyśmy małą przerwę. Tak, Paulina znowu.
Ja dałam 10 euro w błoto.
Miałyśmy małą przerwę, ogarnęłyśmy się, odświeżyłyśmy, skorzystałyśmy ze siesty, tak po prostu, tak jak się tutaj robi, bo już naprawdę było tak duszno, że nie szło tutaj żyć. Wróciliśmy do hotelu, ogarnęłyśmy się, a teraz jesteśmy przy zamku.
Tak. Leżer? Znowu ja tak rzucam hasłami, Bóg wie, czy mam mówię prawdę.
To ja wam napiszę, co to za zamek i o co w nim chodzi. Znajdę w Google, <laughs> wysilę się. Tak wygląda, później pójdziemy zobaczyć tam dalej, bo chyba najpierw pójdziemy coś zjeść. Przyszłyśmy zjeść do restaurante Caffè degli Artisti Pizza and Cocktail. Bardzo blisko tutaj tego zamku, co wam przed chwilą pokazywałam, i będziemy jeść carbonarę. Ja oczywiście, a Paulina będzie jadła makaron z warzywami chyba jakiś, nie?
Taki no makaron z
Z bakłażanem mówiłaś, z pomidorami i mozzarella?
pomidorem i ricotta.
A, ricottą.
Mozzarella też.
O, mozzarella i ricotta. Zobaczymy, mamy nadzieję, że będzie dobre. Opinie mają całkiem spoko, ale tak przyszłyśmy tutaj, no tak jest bardzo ładnie i pani była miła, pan też, więc...
Jest bardzo ładnie moim zdaniem. I dostaliśmy pieczywo za darmo.
<laughs> A później nam doliczą 10 euro.
Nie.